Miło mi powitać Państwa na otwarciu hotelu Stork wraz z restauracją i salą konferencyjno-bankietową. Bardzo dziękuję, że przyjęliście Państwo zaproszenie na tak ważną dla mnie osobiście, mojej rodziny i współpracowników wydarzenie. Witam bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy Państwa do sali.
Szanowny Panie Henryku, jest to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę przebywać dzisiaj na otwarciu tego pięknego hotelu. Że wierzę, że ten hotel w szybkim czasie stanie się piękną wizytówką miasta. Dziękuję bardzo za to, że pozwolił Pan, żeby ten teren naszego miasta zdobył nową estetykę. Dziękuję za to, że podniósł Pan atrakcyjność turystyczną naszego miasta. Mam tego świadomość, że taki piękny hotel na pewno tych turystów do naszej Brodnicy tutaj dużo będzie przyjeżdżać. Panie Henryku, gratuluję tego wszystkiego. Jest Pan naprawdę biznesmenem bardzo odważnym, bo w tych ciężkich czasach, kiedy mamy spowolnienie gospodarcze, zrealizować taką inwestycję, to naprawdę trzeba mieć odwagę. I tej odwagi serdecznie gratuluję. Jest to dla mnie chwila taka przepiękna, że coś nowego, coś w tym mieście, nowa wartość powstaje. Wiem, że to jest Pana entuzjazm, Pana zaangażowanie, Pana usilne dążenie do celu. Jest Pan przykładem człowieka, który pokazał, jak można realizować swoje marzenia. W niedługim czasie, w przeciągu roku zmieniły się one w rzeczywistość. Za to wszystko serdecznie dziękuję. Życzę Panu, żeby ten hotel cały czas tętnił życiem, żeby on był pełny, żeby Pana nowe inicjatywy i wyzwania, na które Pan jeszcze podejmie, również takim sukcesem się kończyły, jak dzisiejsze oddanie tego hotelu.
Wszystkiego dobrego dla Pana, dla całej rodziny, dla wszystkich pracowników. Dziękuję też za te miejsca pracy, które stworzył Pan w naszym mieście. Żeby wiodło się jak najlepiej hotelowi i Panu. Wszystkiego dobrego. Właśnie bocianie, który zaczynałeś, a nigdy byliśmy okolicznościami. Wszystkiego dobrego.
Nasz powiat, nasze miasto wzbogaca się o coś, czego było w naszej tutaj infrastrukturze brak. Mamy wreszcie hotel z prawdziwego zdarzenia, który w doskonały sposób uzupełnia tą ofertę, którą miasto i powiat przekazuje dla tych, którzy tutaj przyjeżdżają. Ja powiem tak, to duży wysiłek ze strony państwa i ze strony państwa bliskich, też i duże wyzwanie. Ale myślę, że ten bocian, który kiedyś, ja jeszcze go pamiętam, na tej wieży był, teraz być może kiedyś uwije tu swoje gniazdo. A bocian zawsze był symbolem szczęścia i powodzenia i tego Państwu w imieniu swoim, pana przewodniczącego, pana wicestarosty Jędrzeja, radnych powiatu życzymy wszystkiego dobrego. Stosowny list gratulacyjny na tą okazję. Pozwólcie Państwo, że przekażę właścicielowi. Natomiast pan starosta Jędrzej to już wie, co z tymi kwiatami zrobić.
Kolega Henryk jest moim kolegą z tak zwanego dołka, czyli z ulicy Kolejowej, ja z Górki. To myślę, że Henryku nie będzie faux pas, jeżeli przypomnę, że jesteś typowym przykładem kariery amerykańskiej, właściwie od przysłowiowego pucybuta do milionera. Co prawda z butami miał trochę do czynienia, bo tata był wziętym szewcem i już wtedy Henryk potrafił pomnażać pieniądze. Także myślę, że Henryku, życzę Ci wraz z wspaniałą małżonką, która z pewnością tutaj czuwa nad tym wszystkim, żeby te interesy się pomnażały, żeby ten hotel był zapełniony w takim standardzie, aby mogły się te nakłady zwracać. Wszystkiego dobrego. Pozwolisz, że te kwiaty piękne przekażę na ręce szanownej małżonki. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Moje serce to jest muzyk, który z orkiestry, bo nie z każdym lubi grać. Żaden maestro nie potrafi rady dać. Moje serce to jest muzyk improwizujący, co ma mocny styl i rytm. Ale gdy gorąco kocha, wtedy gra jak nikt.